Mocno, mocno.
A za co dziękujesz, Heniu?
Za co dziękujesz?
Dziękuję za przyjechanie.
Dziadek.
Ojej.
Odlotowi dziadkowie. Małgosia i Maciej w podróży. Zapraszamy.
Mocno, mocno.
A za co dziękujesz, Heniu?
Za co dziękujesz?
Dziękuję za przyjechanie.
Dziadek.
Ojej.
Tobie też podziękował.
Musimy się obrócić.
Tak?
Tak, bo przyjechaliśmy do Cartageny, do parku rozrywki.
Zamykaj, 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 szybko, zamykaj.
Dzisiaj jest poniedziałek, numer dnia 28 sierpień.
28. Piątek 13.
Jest Henryk, gotowy do wymarszu.
Witam na przejściu. Jest tutaj drama i park już.
No i zaraz idziemy do parku.
Ale ty umiesz powiedzieć, nie?
Całą czwórką.
Gdzie?
No, spakowali się i wychodzimy. Nawet się zmieściliśmy. No jeszcze tylko weźmiemy ten, nie?
Kogo?
No fotel czy nie bierzemy?
A to nie, przecież nie wiemy, najwyżej się przyjdzie.
A ten?
Wyjeżdża Henryk. Chyba. <laughs> Powolutku.
I jak było, słonko? Jak było? Opowiedz nam. Fajnie? Heniu?
Heniu, fajnie było? Gadaj, fajnie było?
No jesteśmy w parku czy rozrywki i tutaj idą dwaj dżentelmeni na statek piracki. A co tam pani do was mówiła?
Bo po pierwsze, bo chyba tutaj dzieci tak do, nie wiem, czwartego roku życia chyba nie mogą wchodzić na to, bo on może, bo się pytała, a drugie, czy skąd jesteśmy.
Aha. No dobra, no bawcie się.
No to nie będzie mógł.
Dobrze, ale na razie się tu bawcie, tak? Tam jest duża zjeżdżalnia, ale być może Henryk nie będzie mógł pójść. Nie wiemy jeszcze.
Edek wchodzi na dużą zjeżdżalnię. Zaraz będzie zjeżdżał.
No, chodzi. Jedzie. I co, dziadek wybrał dzisiaj dobrego kurczaka na obiad? Pyszny? No powiedz, pochwal dziadka.
Dziadek, to jest pierś.
Słucham. Chcesz jeszcze piersi czy pałkę?
Czy pałkę wolisz?
Pałkę i pierś.
Dobrze. I tak dużo bagietek zjadłeś, prawda?
No uważaj.
Ja chcę jeszcze bagietkę.
O.
Dobrze daję.
Ale posmarowaną.
Widzisz, jacy po tym basenie wszyscy głodni. <laughs> Dziadek. A dziadek nie wyrabia, nie?
No to dobrze. Tak.
A czemu Edek ma taką wielką babietkę?
On moczy w sosie.
I urosła?
Smacznego, tak.
Urosła? Tutaj się! Halo!
To jest tam nad tą zatoczką, nie?
Umawiają się na coś.
Nie!
Tu świeci słońce.
Zaliczają kolejny basen.
No i na plawcie drabinę.
Drabinę.
Jaką drabinę?
No to.
No są.
A zaraz to jeszcze raz, jak to było?
Babciu, babciu, dziadku, rękę,
Babciu, babciu, dziadku, dziadku, złapcie się za rękę i kupcie naleśniki nam. I naprawcie drabinę w kamperze.
no i drabinę, no i są.
Okej.
Szukaliśmy naleśnikarni, ale niestety nie znaleźliśmy. I pan nie wie, gdzie możemy dostać. I dostaniemy czekoladę. Jeden dostanie czekoladę zimną, a drugi dostanie czekoladę ciepłą, a dziadek dostanie aqua con gas.
Nie nagrywaj.
No i co, dobrze ta nowa szczotka myje?
Aha.
No widzisz, dobrze, że taką wybrałeś sobie. Wszyscy dzisiaj nowe szczotki do zębów dostali.
A babcia nie.
No babcia nie.
Przyjechaliśmy do Torrevieja. Dzisiaj jest wtorek. Któryś dzień kolejny miesiąca. Nie bardzo wiem, który w tej chwili. Potem dopowiem. Teraz wchodzimy przez bramkę. Bilety już żeśmy kupili. Zapłaciliśmy i idziemy. Ubieramy kapok bezpieczeństwa. Pas bezpieczeństwa. Dziadek się już pytał. Tak, możesz wziąć. Już lepiej nie będzie, idźcie.
I popłynęli. Szczęśliwi.
W końcu obydwaj są szczęśliwi. No i w końcu doczekali się naleśników. Są naleśniki.
Dzieci czekają na dziadka, no dziadek dogonił. Dzień dobry, dzieci. No i płyną dalej. Wszędzie są bardzo długie kolejki, trzeba czekać na każdą atrakcję, ale jak ktoś chce mieć przyjemność, to trzeba stać.
Jak mogłeś mnie nie nagrywać?
Co?
Jak mogłeś mnie, jak jechałem z tego nie nagrywać?
Ja nie widziałam ciebie, że tam jesteś.
Ja ciebie ciągle widziałem.
A on czapkę zgubił. Zobacz. A nie, ma czapkę.
Naprawdę.
Ale jakim cudem mogłaś mnie nie nagrywać tam? No to ja nie wiedziałam, że tam jesteś, kochany.
No ja cię widziałem.
Chodź, zobaczymy, posłuchamy wrażeń.
Widziałeś no i to bardzo szybko i mogliśmy wyspać.
Tak? No to idź tam, tamtędy.
No ale ja nie, no myśmy nie wiedzieli. No, dzieci w końcu dostaną naleśniki, tak? Zadowolone? No pokaż. Poczekaj, poczekaj.
No i oto mamy trójeczkę. Trójeczkę mamy w rwącej rzece. Babcia się odważyła. Przyszliśmy na ostatnie zjazdy, bo jest godzina 18. Edek chciał pokazać swoje możliwości techniczne i akrobatyczne. Na oto takich to czerwono-żółtych rurach. Ale niestety okazało się, że już nie można. Pomimo, że ośrodek jest otwarty do 19. No ale tak czasami bywa. Tak. No jesteśmy w Torrevieja. Halo?
Wow!
Per favore uno, uno. Uważaj. Jesteśmy w Torrevieja, w miejscu, które kiedyś byliśmy z Kasią, spaliśmy niedaleko stąd i zamówiliśmy pizzę.
Niedaleko stąd.
Pizza przyszła do nas prosto z pieca, jest cieplutka, bardzo dobra, milusia. Henio, no jedz.
Wygląda pysznie.
A talerze?
I też taka pyszna jest?
No jest na talerzu.
Jeszcze nie spróbowałem.
Ja mogę wziąć jeden kawałek, bo jest bardzo
A.
Przynieś, zapytaj się pani przyniesie talerze.
gorący. Nie no, ale... A czemu talerze?
No bo
Dziś jest czwartek, ostatni dzień sierpnia 2023 roku.
no nie, trochę jest.
Heniu sobie zażyczył grilla i zrobimy pierwszego grilla tutaj. Ale żeby zrobić grilla, co trzeba przygotować? Mięsko. I co jeszcze?
Paprykę.
Sałatkę.
Paprykę, mięso.
Uważaj, nie na. Tu, już dobrze, następny.
Buraczki będą też?
Tak.
Sałatka.
Oczywiście.
Dobrze.
I grzanki.
Nie.
Nie?
Bez grzanków. No i grzanki.
I grzanki też, to są dobre.
No dobra.
A kupiliśmy chleb tostowy?
Tak, kupiliśmy. Specjalnie kupiłam chleb tostowy. Dużo
Ej, babcia!
Co się stało z mięskiem?
posklejało się.
Babcia!
Tak.
Ja zaraz to zrobię.
No dobrze. No to jeszcze jest trochę tego.
Tutaj może?
No, tu połóż.
A może tutaj?
Nie, tu.
Babcia, stój. Jest.
No tym.
Co się stało?
Zobacz.
Co wy zrobiliście?
To są podwójne, a myśmy dwa.
Coś wam się nie udało? Jak podwójne?
Posklejały nam się. Prawie sprzątnie, prawda? Tutaj jeszcze trochę papryczki. Dobrze, tak. Teraz gdzie ma, a tu mam majeranek. Proszę, teraz majeranek.
Ale to do sałatki.
To nie, to jest do sałatki, to inne zioło. No, a to jest inne. To jest majeranek teraz.
A zioło?
A tamto bazylia to będzie do sałatki.
Ten polem.
No, a tu jeszcze ten.
Trzeba dużo.
Nie wiem, czy tam nie ma za dużo jedzenia.
Dzielny, no i ja to wymyśliłem.
Jesteś bardzo pomocny, tak? I teraz co pomagasz? Teraz pomagasz rozkładać grilla. Mięso już zrobiłeś i zaraz będziesz robił sałatkę.
No nie! Mama, tutaj wkładamy węgiel.
Tu węgiel będzie.
Węgiel.
Dobrze.
Dla Kasi wszystko nagrywamy?
Tak.
Mhm, chcesz pokazać, tak?
No mów!
Tak. Heniu robi dzisiaj prawie sam obiad. Wszystko prawie robi sam. Układa, kroi. I wszystko, wszystko będzie naj, naj, naj. No to mów coś.
Jestem tu samotny. Wszyscy ode mnie odeszli. Zostałem z tym oto urządzeniem, które jak zwykle płata mi figle.
No właśnie.
Tak?
Tobie nigdy się grill nie udaje. Ja nie wiem, godzinami zawsze wszystko jest.
Nie udaje mi się. Tak, nie udaje mi się. No.
Co się stało?
To czemu jest pusta? Czemu moja szklanka jest pusta?
Ale może spaść.
No. Czemu, jeszcze raz zapytowuję, czemu moja szklanka jest pusta? Nikt o mnie tutaj nie dba.
Ja tak pytałeś?
Ty już wypiłeś tamto?
No nie.
Co?
Teraz będzie sałatka robiona. No dobrze. I teraz ci się będzie łatwiej kroić. Wiesz? Już? Dobrze. I teraz to.
Super. I teraz takie, o, takie połówki mogą być. Cieniutkie połówki. Super. Będzie pyszny grill dzisiaj, pyszny obiadek będzie. Teraz buraki. Heniu, tak? Buraczki teraz kroisz? Pyszne? Heniu, co ty robisz teraz? Co robisz, kotku?
Mogę dostać?
No, kto to idzie? Mały kucharz? Uważaj, mały kucharzu. Dziadek, weź to od niego.
Ojej! Ojej, jaka wielka taca! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Kto to zje? Ho, ho, ho! Chyba 7 krasnoludków przyjdzie do nas.
Będzie dzisiaj wyżerka, co?
Chyba przyjdzie 7 krasnoludków, tak?
Tylko to chyba z 2 godziny będzie się tam robić, uważam.
No. <laughs>
Babcia, babunia.
Słucham.
Prawda.